Hi people, ogólnie nagrywam to już trzeci raz, nic się nie nagrało, więc super, dwa razy aż. Więc teraz zaczynając mój dwuminutowy, nie wiadomo co, początek filmu, to przepraszam was za ten mikrofon, ale jestem przy bardzo ruchliwej ulicy, po prostu mi się zniszczył mój statyw, a tak naprawdę sam się zniszczył, wiecie, o co chodzi. Ja nic w to nie ingerowałem, a to był jedyny statyw, na którym mogłem położyć mikrofon, no niestety. I w dzisiejszym odcinku, tak jak widzicie po tytule, będę ignorował moją siostrę przez 24 godziny. Uwaga, teraz zrobię profesjonalne skręcenie. Będę ignorował moją siostrę przez 24 godziny. Właśnie ja już chciałem to w ogóle nagrać 3 tygodnie temu, bo widziałem to na zagranicznym YouTubie, ale wiecie, jakoś to tak odkładałem, odkładałem, miałem
Ważniejsze filmiki.
Pierwszą chyba taką osobą, którą widziałem na polskim YouTubie, która to zrobiła, był Mateusz Chmielarek, którego bardzo pozdrawiam. I właśnie dzisiaj jest ten dzień, wracam sobie ze szkoły. Moja siostra z bratem jest w domu i postanowiłem, że zrobię to mniej więcej tak, że zadzwonię do mojego brata, żeby zeszedł. Poproszę go później, żeby weszedł
Weszedł.
ze statywem moim. Rozłożył go tam gdzieś, żeby było jakąś reakcję widać, żeby nie było, że ja rozkładam ten statyw, bo chcę od razu przy wejściu, bo moja siostra zazwyczaj otwiera drzwi i on go położy i później powie, że idzie do babci, coś w tym stylu. I ja wtedy wejdę i wiecie, będę ją ignorował. Ciekawe, czy mi się uda to zrobić przez 24 godziny, bardzo w to wątpię. I z góry was przepraszam, bo pewnie się spodziewaliście, że w dzisiejszym odcinku będzie parodia szachmat, ale bardzo się staram nad nią, więc dopiero będzie za tydzień, bo chcę, żeby była bardzo dopracowana. I co, zapraszam was do oglądania, zaraz dzwonię po brata. Muszę wrócić jednak, bo tak naprawdę jestem chory psychicznie i tak chodzę w kółko, <laughs> wiecie, o co chodzi. Mojego mniej sławnego brata. Chyba tu się...
Halo?
No, możesz schodzić już.
Dobra, dobra, już schodzę.
No, to cześć, cześć. Dobra. I teraz będziemy czekali na niego, aż się to tam.
Zejdzie i jak
Czekajcie. Nie chcę pokazywać klatki, wiecie, o co chodzi.
Hejka!
Cicho, dobra, masz kamerę? I wiesz, co masz robić, nie?
Ta.
No dobra, to idź, nara.
Dobra. <laughs> Hi people! Właśnie nagrywam vloga z klatki. <laughs> Patrzcie, zrobię pranka. Ale prank. <laughs> Dobra. Ale ja Idę coś zrobić. Mleko, kupujcie mleko. O. Anali, ja idę.
Everybody put your hands in the air.
I killed it, it's murder, go crazy, berserker. I killed it, it's murder, go crazy, berserker. I killed it, it's murder, go crazy, berserker. I killed it, it's murder, go crazy, berserker.
Cicho! Hej!
Hejka, pieski. Chodź, chodź, Milka, Milka. Chodź, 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 chodź.
Nagramy dzisiaj MUSICAL.LY, tak jak mi obiecywałeś?
O, Milka.
Niko, nagramy? A tak w ogóle Natalka, Liwia, Oliwia, Madzia, Ola cię pozdrawiają. Pozdrawiają. A Ola najbardziej.
Idziemy pieski na spacer?
Ola to jest mega twoja fanka.
Milka, Jessie, chodźcie, idziemy na spacer?
Niko!
Chodźcie, idziemy na spacer?
Ola to jest twoja fanka, pozdrowisz ją.
Idziemy na spacer, Milka, Jessie? Chodźcie.
Ja ci dam do niej numer i wyślesz jej wiadomość.
Chodźcie, chodźcie. Dobra, nie idziemy. Jeszcze później pójdziemy tak za 5 minut, pieski, dobra?
No Niko! Niko! Niko, Niko, Niko!
Ogólnie taka akcja, że chyba nie ogarnia.
Nikuś!
I ogólnie ona, ja jej obiecałam, że będziemy musical nagrywali, więc ona teraz chyba mi się wydaje, nie wiem co mam robić. Czekajcie.
Raz, dwa, trzy. Mama. No, mamo. No bo Niko się do mnie nie odzywa.
Czekajcie, ja tu szybko. Kurde, muszę włączyć telewizor. Czekajcie.
Niko się do mnie nie odzywa.
Poczekajcie, muszę szybko tu ukryję go.
Ja mu Tak, nie chce się odzywać, no.
Okej, jest dobrze chyba. Chyba ukryłem. Dobra, będę udawał, że teraz, że będę robił coś na telefonie, że coś, więc mam nadzieję, że to się uda, nie wiem, zobaczymy. Okej, siadam.
Tak, tak, tylko... No okej, ale powiesz mu coś, że nie chce się do mnie w ogóle odzywać. W ogóle się do mnie nie odzywa. No okej. No, to pa. Hej Leslie, co ty tam robisz? Zadzwoniłam już do mamy. Niko, zadzwoniłam już do mamy. Zadzwoniłam już do mamy i powiedziałam o wszystkim. Oj, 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 oj. Halo! Niko! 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 Niko, Niko, Niko! Niko! Później posprzątasz. Gówniarzu!
Nie ma za co, Alex. Pomożemy ci zostać strażnikiem ogniska.
No Niko!
To co mam robić? Pierwsza i najważniejsza rzecz to aby nigdy nie rozpalać ognia bez dorosłych.
Tak jest, Marshall.
Dobrze. Znajdźmy miejsce na ognisko z dala od różnych łatwopalnych rzeczy. Jak na przykład gałęzi. To może tu, na tej polance. Wygląda świetnie, Alex. A teraz najlepsze. Przygotowanie ogniska. Aby było bezpiecznie, wykopujemy dołek, obkładamy kamieniami, aby wiatr nie zaproszył ognia w okolicy.
Ale...
Pomalujemy go jak księżniczkę.
Ja jestem księżniczka Zosia i... <laughs> Przepraszam, przepraszam.
Przepraszam pana. Co dalej, Marshall? Robimy pole ochronne, ale powiedz po co?
No ale głodny jestem.
Jesz.
Chodź Milka, chodź, chodź Milka, chodź, chodź.
Chodź jeszcze. No to jeszcze. Jeszcze poprawimy troszkę tym.
Chodź Milka, chodź, chodź Milka, no, no chodź Milka.
Ślicznie. Nadal nic.
W dłoni błyszczy
No Niko, czemu się nie odzywasz?
Jakoś musi składać, nie uważasz?
Startuje nowy sezon największego kulinarnego show w Polsce.
Jesteście gotowi, żeby walczyć o ten tytuł?
Gorące emocje.
Masterchef.
Gratuluję wam. Smakuje bardzo dobrze. Niezawodni jurorzy. Ale trzeba spróbować. Dawaj, mieszaj! Ty się zachowujesz tak dziecinnie. Mi to smakuje jak cholera. Nowy sezon
Okej, księżniczka.
Od niedzieli o 20 w TVN.
Chodź Milka, kochany piesik, malutki. Chodź, chodź na kolanka, chodź. Chodź.
Zostaw tego psa.
Chodź.
On nie musi tu być. Nie musi być z tobą. Ona jak nie chce, to nie musi.
Ich weiß, du willst Sex, Babe. Ey, will, dass du mich leckst, Babe. Du laufst bei mir Backstage, wir machen ein Sextape. Ey, ey. Und wir treiben es die ganze Nacht. Ba, ba, ba. Ich
Ej ludzie, ona tak jakoś jakby wiedziała, że nagrywam, ale nie wiem, czy ona wie, czy nagrywam, ale chyba nie widać tej kamery, tak mi się wydaje.
Reiten wie im Märchen. Ich werd dein Schneeflittchen, die schönste weit und breit.
Halo, Niko?
Doch anstatt in einen Apfel beiß ich in die Eier rein.
Niko, hej! Niko!
Ja, gib's mir Dreck, ich gib's mir hart, bin wie ein Bugatti. Ja.
Niko!
Tymczasem 15-latek nie przejmuje się swoim zdrowiem i chce jak najszybciej wyjść ze szpitala, ponieważ jest umówiony ze swoją agentką na sesję fotograficzną.
Niko! Niko! No to idę po jeszcze jedną szklankę.
Wymioty, utrata przytomności, jest coś jeszcze, czego nie wiem?
Jezu, co tu się dzieje?
Nie wiem, ja nie wiem, czy ja wytrzymam to, ludzie. Kurde, mój telefon.
Niepotrzebna mi tu mama, niech mi pan czymś tylko to...
Może...
Pokaż tę ranę.
Doktorze, ciśnienie 90 na 60, 120 na minutę, saturacja w normie.
Nic nie czujesz?
Dziękuję. Rana nie jest głęboka, nie będziemy szyć, ale na pewno trzeba zrobić tomografię komputerową głowy, żeby sprawdzić, czy nie doszło do jakiegoś poważnego urazu. Przynajmniej rany założyłem.
Chyba pójdę się przewietrzyć. Ale tu tak zimno.
Albo nie. Mam pomysł. Jeszcze
Dlaczego się nie zgłosiłeś wcześniej do lekarza?
Ale przyjemnie.
Z racji, że nie miałam kostek lodu, no to damy ci kluseczki. Tak, tak, kluseczki.
O Milka, ale mi cudowny masaż robisz, kochany piesek. Mua.
Jeszcze? No to jeszcze.
Ona mi kluski daje. Ona jest chora. Ludzie. Ale mi zimno. Nawet nie wiecie.
Dzwoni do agentki, ponieważ ma nadzieję, że ta przyjedzie i zabierze go ze szpitala.
No tak, tak.
Taki jesteś? Nie chciałeś trzech kluseczek? To mam całą torebkę kostek lodu.
No tak, a może to przez tego pacjenta? No dobra.
Tak, fajna. Fajna. Tak.
Milka, co za cudowny masaż. Milka, kochany piesiu.
Tak.
Na pewno nie będę tu leżał. Mam coraz więcej sesji.
Te kluseczki. Tak?
Gdyby nie ten to mnie ten doktor już dawno puścił.
Nadal nie chcesz nic robić?
A teraz przez niego
No to mam.
Już nie chcę, Milka, wiesz, ja sobie wyciągnę te kostki, bo już się tak mi się...
Wiem.
Pacjentce z dusznością badanie EKG.
Co to znaczy?
Takie zmiany mogą świadczyć o niedokrwieniu mięśnia sercowego w przypadku zawału.
Zawału?
Tak, ale spokojnie, proszę na razie się nie denerwować. Musimy poczekać jeszcze na
Ładna dziewczynka, królewna normalnie.
Ewentualnie
Milka wianek mi przyniosła.
Mamy saturację?
Tak, 99%.
Dobrze, w takim razie możemy zakończyć tę terapię.
O, Milka, jaki masaż.
SOR i chciała ją odwiedzić.
Nadal nic.
Co słychać? Jak tam czekać?
Mam.
Znowu zaczynasz?
Co jest z wami? Uspokójcie się!
Wiesz co, mamie chyba przeszkadza ten pobyt w szpitalu.
Halo!
Uspokój się, Martusiu.
Czy chyba się celi?
Nie mów do mnie, Martusiu, i przestań to w końcu uspokajać, dobrze?
Mika!
Proszę Państwa, proszę zaczekać na korytarzu. Musimy przenieść pacjenta, a pani będzie miała za chwileczkę wykonywane echo serca.
Nadal nic?
Rodzice coraz gorzej się ze sobą dogadują i chyba im się wydaje, że ja tego nie widzę.
Mika!
A jak się ich pytam, to mówią, że wszystko jest dobrze.
No dobra, mam tego dosyć.
A wcale nie jest. I oni muszą mi w końcu powiedzieć, czemu ciągle się kłócą.
Ma pani zapalenie worka osierdziowego o etiologii wirusowej.
Jak nie chcesz? No dobra.
Ale żebyś sobie nie pomyślał, że umyjemy ząbki.
Na szczęście nie, ale to nie wszystko. Wszystko wskazuje na to, że jednak jest pani w ciąży.
Tylko
To jakaś pomyłka. Ja nie mogę być w ciąży.
zrobimy maseczkę.
Ma pani wysokie stężenie beta-HCG. Według danych laboratoryjnych to jakiś 9-12 tydzień. Oczywiście jeszcze wykonamy USG dla potwierdzenia.
Że ja nie mogę być w ciąży. A jeszcze teraz, jak jestem chora.
Maseczka, ale super.
Spokojnie, proszę pani. Będziemy panią leczyć tak, żeby to było bezpieczne zarówno dla pani, jak i dla pani dziecka.
Jeszcze trochę.
Pan nie rozumie, to nie jest takie proste. To nie jest dziecko mojego męża.
Jej, ale maseczka.
No, proszę się teraz nie denerwować, spróbować się jakoś uspokoić, dobrze? Wykonamy USG, zobaczymy co dalej i wtedy będziemy panią leczyć kardiologicznie, dobrze?
Patrondzik, bo miętowa.
Spokojnie.
Milka, idziemy na spacer? Idziemy na spacer?
Pacjentka jest w szoku, że zaszła w ciążę z chłopakiem.
Sami? Idziemy, Milka, sami na spacer?
Chce do niego zadzwonić, żeby przyjechał do szpitala.
Chyba sobie zrobię maseczkę.
Maciek?
O! Już mam ją na twarzy. Super.
Słuchaj, dzwonię bez...
Dobra, już koniec tego.
Do szpitala przyjechała agentka 15-letniego modela, który połknął larwy tasiemca.
<laughs> Ja mam tak 24 godziny wytrzymać.
Kobieta chce jak najszybciej zabrać nastolatka ze szpitala.
No, zemdlałem, głowę rozwaliłem. Tutaj.
No dobrze, że chociaż z tyłu będzie na zdjęciach widać.
No, słuchaj, ja sobie też słabo czuję. No,
I killed it, it's murder, go crazy, berserker. I killed it, it's murder, go crazy, berserker. I killed it, it's murder, go crazy, berserker. I killed it, it's murder, go crazy, berserker.
Hello.
Że leczenie tasiemcem może być bardzo niebezpieczne. Maria kupuje sobie jej starego chłopaka. Najważniejsze są dla niej pieniądze, które dzięki niemu zarabia.
Chyba pójdę się umyć.
Pewnie, że jadę, niech pan nikogo nie szuka, no. Tylko że co ja mam z tym zrobić?
Wiesz co, czekaj, spróbuję ci to
Nadal nic.
Tymczasem do szpitala przyjechała matka młodego pacjenta, 45-letnia Maria Dorkowska.
Jeszcze powiem ludziom, ona jest jakaś nienormalna, ona mi dała... Co to? Jakieś fery mi dała na głowę.
Kobiecie nie podoba się, że jej syn rozpoczął karierę.
Sam sobie kuku zrobił.
Dobra.
Jakby jadł więcej, to by do takiej sytuacji w ogóle nie doszło.
Teraz muszę, że niby coś tam robię. Czekajcie.
Zresztą jeszcze chwila i się nawet nie przyznawać nie będę, bo wygląda jak jakiś tylko pierdlik w dżinsach.
Ludzie, to muszę sobie...
Nie mów tak o nim. Wynik to bycie modelem, bo przecież przez to ciągłe odchudzanie sobie naprawdę krzywdę zrobi.
No to sama
Ale ty jesteś starszym bratem. Powinieneś się nim opiekować.
Czemu się nie odzywasz?
Kuba, dokąd idziesz i co pani tu robi?
Jadę na zdjęcia z panią Basią.
Ale nigdzie nie pójdziesz, to oszalałeś, wracaj mi na salę.
Ogolimy cię?
Pani całkiem rozum straciła?
Ogolimy cię.
Chce pani chore dziecko na jakieś zdjęcia?
Mam pomysł.
Ale jakie chore? Przecież Kuba się świetnie czuje, a te zdjęcia to dla niego naprawdę duża szansa.
I to bardzo fajny pomysł.
Wracaj natychmiast.
Ale weź się, mamo, otrzep. Muszę jechać na te zdjęcia, bo mam przed sobą karierę. Chcesz to zepsuć?
Mam
Człowieku, kiedy do ciebie wreszcie dotrze, że ta kobieta cię wykorzystuje? Wykorzystuje. Jej zależy tylko na pieniądzach, które na tobie zarabia.
It's murder, go crazy, berserker. I killed it, it's murder, go crazy, berserker.
Przestań, dobra, koniec.
Niech mi pani nie mydli oczu, dobrze?
Koniec. Jezu, wydłaś mi coś?
Co tutaj robisz? Wracaj do sali, wracaj do sali.
Ja jestem jego mamą, a ta wariatka próbuje go zabrać na jakieś
Koniec tego. No i tam się nagrywało.
Gdzie?
zdjęcia.
Tam.
Ma mowy. Ma pani świadomość, że zabieranie ze szpitala niepełnoletniego bez
O hej!
Jezu, Nelly.
zgody jest karalne?
Święty.
Zabierać. On mi
Ta ja ci ogolę brwi, dawaj. <laughs> Byłeś ogolona na odcinku.
Syna na tomografię.
Dobra.
Wiesz co?
Co?
Przecież ja tą kamerę widziałam przez cały czas.
To jest jakiś żart?
Nie. <laughs>
Kiedy ty... Co? Kiedy ty ją widziałaś niby?
No widziałam. Przecież tam za kosmetyczką stała, tu stała za kwiatkiem.
Jezu, ludzie, nie, to ty jest. To miał być prank, ignoruję.
Nawet przecież widziałam, słyszałam, jak chodziłam po różne rzeczy, słyszałam, że mówisz do ludzi.
To było... Aha, to jestem mało inteligentny. Ogólnie nie spodziewałem się takiej reakcji, więc ja chyba cię nigdy nie będę ignorował, bo to był filmik, że ignoruję moją siostrę młodszą przez 24 godziny. Zostałaś nie, to ja zostałem wkręcony. To było...
Ale napiszcie w komentarzu, czy chcecie zobaczyć, żeby Niko mówił przez 24 godziny tak, na wszystko.
<clears throat> Co? Nie! Dobra, możemy, ale to muszą dużo łapek zostawić.
Na początek 5000?
Może 10 tysięcy łapek w górę, to możemy coś takiego nagrać.
Zobaczysz, mam kilka pomysłów.
Dobra, patrzcie, ogólnie mam na włosach fery. Boże, jakaś porażka. O, fu, widzę siebie. No jak się czujesz, że mnie wkręciłaś?
Bardzo dobrze.
<laughs> Ja już taki się nie bawię. Więc dziękujemy wam, moi drodzy, za oglądanie i do następnego... O!
Fajne były kluseczki.
Fuj, musisz to sprzątać, będzie sprzątała.
Ty będziesz to sprzątał.
I do zobaczenia w następnym odcinku. Pa! Ej, ej.
I musisz kogoś pozdrowić.
No.
Pozdrów.
Czy to była prawda z tymi koleżankami? Czy to...
Tak.
Aha.
Czyli je pozdrów.
Pozdrawiam koleżanki jej. Bye people i do zobaczenia.
Nie, poczekaj. Nie pozdrów.
A wiesz, że mi zgoliłaś brew? Tutaj?
Nie.
Tak.
Nie.
A co? Jak to nie?
Nie.
Pokaż. Myślałem, że ona mi brew zgoliła, dlatego przerwałem to wszystko.
A to dlatego było...
A je, serio?
To jest w pudełku jeszcze, no.
Aha, to ona mi to w pudełku. Dobra. Dobra, dziękujemy wam za oglądanie. Pa, pa, bye people. Powiedz bye people.
Bye people.
<laughs>
Gówniarzu zasrańcu, czemu to zmywasz?
No nie. Skąd ty masz kod?
A znam.
Skąd ty znasz kod?
No.
Ej, nie, wiesz, że tego nie wrzucę do filmiku, nie?
A może?
Nie, nara, wyłącz to.
Nie.
Küche, Schlafzimmer, dann auf meine Riesencouch. Ich mach mein Money.